W dzisiejszym odcinku Top Model, na którym będę ukrywał się przed prowadzącym Rafą, a moim zadaniem będzie oczywiście zajście jak najdalej. Walnijcie łapę w górę i subujcie kanał, jeżeli chcecie więcej top modeli, a mapa, na której sami również możecie zagrać w top model, wyświetla wam się teraz na ekranie, więc wbijajcie i grajcie sami.
A więc widzowie, witam was w dzisiejszym top modelu i tym razem wszystko się obraca, ponieważ dzisiaj to ja prowadzę top model, a Zakrzak jest jego uczestnikiem.
To ja dzisiaj będę brał udział w top modelu, a Rafa będzie próbował mnie, że tak powiem, no znaleźć, prawda? Znaleźć, którym skinem jestem.
Ja już kategorię powiedziałem wcześniej i będą to zwierzęta. Jeśli chodzi o zwierzęta, mamy je dokładnie tutaj.
Z tego co słyszałem, mamy kategorię zwierzęta, więc w sumie kategoria, którą chyba lubię. Idziemy do budki, przebieramy się i ciśniemy. Więc widzowie, pierwsze co mi przychodzi do głowy, gdy mam w głowie kategorię zwierzęta, to jakiś ptak, dlatego że te skiny są całkiem ładne, więc może dzisiaj uderzymy w jakiegoś ptaka. No mam tu na pewno takiego sierżanta zielonego. Ej, ale wpiszmy sobie ptak, mamy to. Mamy takiego fioletowego, on jest całkiem ładny. Mamy, ej, ja lubię tego kruka, on jest spoko. Tylko Rafa może kojarzyć, że ja gram tym krukiem, bo ja nim często gram. Ej, dajcie znaka, jakiego wy skina byście ubrali, jeżeli byście grali. Jestem w sumie tego mega ciekawy, widzowie. Weźmy ptaka fioletowego, myślę, że to jest dobry plan. Ej, plecak do ptaka, plecak do ptaka, co tu wziąć? Ty, jak to oceniacie? No <laughs> chyba nie jest złe, co nie? Albo coś jeszcze, ej, pelerynka, coś takie, ej, to jest fajne. Zobaczmy tą drugą. Ty, te marvelowe peleryny to mi się podobają, chociaż ta jest chyba lepsza. Ej, dobra, to jest mocne, to jest mocne. Jaki fioletowy kilof będzie pasował? Może nie, no to nie będzie pasowało. Ty, taki misiek? No niby spoko w sumie, ale no taki nie do końca. Dobra, to jest to, to jest to, widzowie, to jest to. Ja myślę, że ten skin da mi finał. Smokorożec, nawet mam ją dodaną do ulubionych. Pytanie, czy mam jakieś buty fioletowe? No te chyba są takie fioletowe. Ej, to będzie pasować, ubieramy. Jeszcze tylko jakieś tam malowanie, no coś fioletowego, gościu. To będzie spoko, nie? Punkt zerowy będzie spoko.
A więc pora zaczynać pierwszą rundę, więc otwieramy tutaj drzwi i zapraszamy pierwszą osobę. Jak wiecie, w tej rundzie numer 1 to ja zazwyczaj jestem mega pobłażliwy, dlatego że jak ktoś po prostu ma zwierzaka, no to powinienem go puścić. Także byku, ty już możesz przejść, zapraszam cię dalej.
Wiem, mam idealną emotkę, ona się nazywała Orzeł, tak jest.
To skin tygrysa, tu co ciekawe mamy psa. No jedyne co bym tutaj zmienił to zbierak, no ale na tą chwilę możemy go przepuścić. Jeśli chodzi o skina królika, no to oczywiście również nadaje się bardzo dobrze, więc zapraszamy.
Słuchajcie, ustawiamy się na koniec kolejki. Ludzie się tu próbują pchać, ale tu się nie da pchać. Lecimy z tematem. Mam nadzieję, że dam radę. Oczywiście pamiętajcie, że sami możecie grać na tej mapce, prowadzić top modele, grać jako gracz i w ogóle, więc koniecznie na nią wbijajcie. Więc no polecam, polecam, widzowie.
Następnie mamy kita.
Jeśli chodzi o kita, kit to nie jest zestaw? Nie, to nie jest zestaw, więc możesz przejść. Pamiętajcie, że w kolejnej rundzie, czyli w tańcach, będzie bardzo ciężko, więc już możecie się tam zastanawiać powoli. Jeśli chodzi o tego skinka, zapraszamy go oczywiście. O, i tutaj jest bardzo mocne połączenie. To mi się podoba. Jak najbardziej jestem za.
Wydaje mi się, że no możemy dzisiaj powalczyć o top 3 czy coś takiego. No chyba że Rafa nie ma gustu, widzowie, i mnie wyeliminuje, no ale mam nadzieję, że nie.
Bardzo mocny skinek, tylko ja nie wiem, czy to nie będzie jakiś tutaj, wiecie, czy to nie będzie jakiś zestaw. To nie jest zestaw? Na pewno? 100%? Okej, dobra, możesz przechodzić. Kolejnie mamy królika wielkanocnego, tylko tu jest niby strój zwierzaka, ale widać twarz. No dobra, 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 na razie możemy puścić. Następnie mamy tutaj tygrysa. Jeśli chodzi o tygrysa, jak najbardziej, mega fajny zestaw. Dalej mamy kurczaka, więc przechodzi oczywiście dalej. Kolejnie mamy kita, tylko czy ten kit? No ten kit jest w miarę spoko, ale później raczej go i tak nie przepuszczę, żeby tutaj nie było, wiecie, żeby tutaj nie czuli się zbyt pewnie.
Chłop co się odgapia i też wziął ptaka, gościu. O nie, nie, tak być nie może.
Jak komuś coś typowo nie będzie pasować, no to go po prostu nie będę przepuszczał. Tutaj jest spoko. Następnie kot i tutaj już lepiej to pasuje, więc przechodzi. Ten skinek jest mega mocny, więc zapraszamy oczywiście dalej. Ten skinek również, co to jest za zbierak? Pierwszy raz go widzę. Napiszcie, czy macie taki zbierak w komentarzu.
No ja tak trochę tam podglądam, jednorożec w ocenie.
Koń, więc konia też możemy przepuścić.
Tygrys podchodzi.
Tygrys, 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 podoba mi się, proszę bardzo, tu niby tygrys, tu ryba, tu kolejnie mamy tygrysa. Koza, koza, koza i tutaj <laughs> taki plecak, jak najbardziej przechodzisz. No i tutaj, no tutaj, wiem o co chodzi, ale dobra, no dobra, no niech będzie. No, ta pierwsza runda, wiecie, tak z przymrużeniem oka.
Ej, w ogóle ktokolwiek dzisiaj, widzowie, odpadł, bo ja chyba jeszcze nie widziałem, jak ktoś ginie.
Następnie rybka, stery, jak najbardziej przechodzisz dalej. <laughs> No to jest fajne, to jest mega fajne, zapraszam. Tutaj chyba kumple grają ze sobą, bo oboje mają takiego samego skina. Rybka, o jak ja tego skina dawno nie widziałem, jak najbardziej przechodzisz. Rysunkowa ryba.
Ej, koń podchodzi, stary, wyeliminuj tego konia, wyeliminuj go, proszę.
Tutaj jak najbardziej. Kot przechodzi jak najbardziej. No, no nie, no drugiego kota nie przepuszczam, przepraszam. Następna osoba.
A, moja kolej, okej, ocenia.
Mamy tutaj ptaka fioletowe. Ej, ta peleryna jest fajna, tylko ci się lekko buguje. Jeśli chodzi o tego skinka, jest to jeden z moich ulubionych skinów. Następnie mamy tutaj...
Ej, szczerze mówiąc, branie udziału w tym top model jest turbo stresujące, serio mówię. Wiecie, ja zazwyczaj prowadzę, nie? To wy zazwyczaj uczestniczycie, na przykład u mnie na streamach. Ale granie jako gracz, to jest serio stresujące. No i patrzcie, podrabianiec przeszedł, ja nie wiem.
No tego niestety muszę skasować, Kacper, bardzo mi przykro. Jak podjąłem decyzję o tej kategorii, to stwierdziłem, że na pewno będzie dużo tych skinów. Okazuje się, że to dopiero jest pierwszy skinek, co ciekawe. Ale przechodzimy sobie teraz do tygrysa. Tygrys, proszę bardzo. O, to jest mocne, to jest bardzo mocne. Zapraszam tutaj jakby z takich zgliszczy, nie? O, i mamy ostatnie trzy osoby. Tygrys, proszę bardzo. Kolejny tygrys.
No dobra, ten tygrys też może być, niech będzie. I ostatnia... Ej, byku, to miały być zwierzęta, słyszysz? Miały być zwierzęta. To wszystko fajnie, ale no <laughs> trochę, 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 trochę nie do końca, więc jeśli chodzi o pierwszą rundę, mamy ją ze sobą. Przechodzimy do rundy, która polega na tym, że w tej właśnie oto rundzie będę oceniał tańce.
Widzowie, ładny ten skin. Czuję tutaj lekkie obawy, naprawdę. Nie, trzeba być pewnym siebie, widzowie. Wygramy. Top 3. Chcę chociaż top 3. To jest cel tego odcinka.
I tam coś w ogóle jest? Mi się to nie renderuje. Dobra, <laughs> idź dalej. I co jest? To nie działa. Dobra, idź, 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 idź. Dalej, zobaczmy, co tu będzie. Okej. Wow, dobre, dobre. To jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre. Zobaczmy, co tutaj. Uuu, no i właśnie o takie tańce mi chodzi. Zwierzęta, zobaczmy, co będzie dalej. Oj, tutaj się trzeba naprawdę postarać. Żaba, ty. Ej, powiem wam, że mega kreatywnie tutaj niektórzy. Okej, fajne. W ogóle pierwszy raz to widzę. Przepraszam, ale no nie, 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 nie. Dalej. Okej, tu, że niby bierze ten, a ja sam to chyba mam ustawione, chociaż nie, bo dobra, już tego nie mam ustawionego. Nie, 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 nie. Tutaj już wiecie, tutaj już będę kasować, tutaj już nie będę taki pobłażliwy. Okej, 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 możesz iść, możesz iść. Tu co będzie? I to wszystko? I to wszystko? Nie, dobra, czekamy jeszcze. Dobra, wspólna emotka. No dobra, ostatnia szansa, no on ma fajnego tego skina. Ostatnia szansa, dobra, przekonaj mnie ostatnim tańcem. Daję ci jedną szansę. Czy to mu pomoże? Wątpię. <laughs> Wątpię, dawaj, odliczam do 5. Że niby ognisko. No niestety, muszę go wyeliminować. Musiałem, bo jakoś mi to nie pasowało. W ogóle mi to nie pasowało. Czym on to rozrzuca? Cukierkami? Szkoda tamtego skina, bo tamten skin naprawdę był mocny. Tutaj mamy kaczuszki, proszę bardzo, spoko. O, kaczuszki znowu, zapraszam, tylko żeby każdy nie miał kaczuszek teraz, halo. Co tutaj będzie? O, no i pięknie, o takie tańce właśnie chodzi. No tutaj mocny zawodnik, mocny zawodnik, zobaczmy.
No co mnie wyprzedzasz, typie? Kolejka jest, kolejka, kolejka, chłopie!
Aha, że niby złoto.
Dobra, halloweenowa ryba to jest mój największy wróg tego top modela. Zapamiętajcie ją. Cel na teraz to być dalej od niej.
A, tu, że jest niby kotem. Dobra, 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 to jest fajne. To będzie tutaj, proszę bardzo. No właśnie o to chodzi, o to właśnie chodzi. Pingwin, dobra, pingwin, proszę bardzo.
Dobra, teraz ja cię wyprzedziłem. Easy.
Nie, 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 nie. Okej, że tutaj jakiś taki super. No to w miarę pasuje do skina, więc możesz przejść. Potraktujmy to tak, że coś pasuje albo do skina, albo do samych zwierząt. Tutaj kaczuszki, proszę bardzo. Następnie mamy konia. No to w miarę pasuje do samego skina, więc możesz przechodzić.
Jestem jednym z ostatnich ludzi do oceny. Czy ja naprawdę aż tyle czasu wybierałem tego skina? Dobra, wyprzedzamy, wyprzedzamy. <laughs> Sorry.
Proszę bardzo, o to chodzi, o to chodzi. O, to będzie ciekawe, uwaga.
Aha, że tu taki super bohater. Okej, okej. Pasuje mi to. Co to będzie? Co to? Okej, możesz przechodzić.
Dobra, widzowie, jesteśmy coraz bliżej oceny. Widzę, że tam ludzie przechodzą. Gościu hantle wyciska, no pewnie przejdzie. Ej, ryba znowu mnie wyprzedza.
Lisk. Dobra, proszę bardzo.
No Rafa, no co ty to, no co ty to?
Żabka, przechodzisz dalej. Następnie mamy kota, proszę bardzo, również.
Słuchajcie, czerwony pies w ocenie.
To też, spoko. Okej, tutaj, że niby patrzy na ten laser, no to również.
Weź ją wyeliminuj. Nie, no to jest dobra emotka, stary. Ej, z tą rybą to będziemy mieli tu niezłą potyczkę, naprawdę.
Dobra, dobra, pasuje do skina w miarę.
Dobra, widzowie, jesteśmy, stajemy. I teraz tak, orzeł, dobra.
Jakiegoś ptaka tutaj trzeba, jakiś ptak musi wylecieć, coś się tu musi za... Dobra, dobra, myślałem, że wyleci ptak, ale jest niby ptak, że on jest ptakiem. Dobra, spoko, zapraszam.
Jest, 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 jest. Runda numer 3. Jak na razie wygląda to dobrze, tylko coś dużo ludzi przede mną i to mi się nie podoba. Lotnia. Ej, ja wziąłem lotnię?
Mamy tutaj lamę, proszę. O, to by było dobre, to by było dobre, proszę bardzo. I dwa ostatnie skiny, Czemu oni tak niżej tu stoją, o co chodzi? Aha, że tutaj jakieś tutaj coś tworzy. Przepraszam, przepraszam cię, miły kolego, no ale niestety nie. O, i tutaj, że ptaki, spoko. I to jest runda numer 2 zakończona, więc przechodzimy teraz do rundy numer 3, dokładnie tak, więc otwieramy i tutaj mamy lotnię. I tutaj się trzeba naprawdę dobrze postarać i mamy 34 osoby do oceny.
Dobra, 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 drzwi się otworzyły i lecimy z rundą numer 3.
Dobra, rekin jak najbardziej możesz przejść, proszę bardzo. Następnie wilk, proszę bardzo, mega fajnie. O, pięknie. O, ej, pierwszy raz widzę tą lotnię, co to za lotnia? Możesz przejść. I no niby to pasuje do samego skina, więc niech będzie.
Piszcie kategorie w komentarzu, które chcielibyście zobaczyć, to na pewno je nagramy.
Może kot, dobra, przelatuj sobie.
27 osób przy życiu, jak możecie zobaczyć. Dużo, widzowie, dużo. To jest całkiem sporo jeszcze.
No ta runda jest bardzo ciekawa, bo tutaj jest naprawdę masa tych lotni, proszę bardzo, jak najbardziej.
Ej, podsłuchajmy, co tam Rafa mówi. Podsłuchajmy, co tam Rafa mówi może na chwilę. Cicho, cicho.
Co się stało? Królik, dawaj, dawaj, dawaj. Mało pasuje do skina. Igor spocony, niestety.
No, Igor spocony, niestety, niestety. Bardzo dobrze, że nie pasowało, widzowie, bo mamy jednego gracza mniej. Nie no, tak serio, Igor, to wiesz, no. Życzę każdemu jak najlepiej, ale ja dzisiaj chcę to wygrać.
Tutaj również. Ogólnie pokażę wam, jak to się robi. Trzeba tutaj stanąć. Zobaczcie, trzeba tu stanąć i poczekać. <laughs> To pokazałem. Dobra, zapraszam. Tygrys, co będzie miał tygrys? Wilka będzie miał. Uwaga. Nie, zwykłą parasolkę, okej, możesz przejść. Okej, mamy tutaj rybkę. Rybka też może przejść. 18 lotni jeszcze do rozłożenia. Uwaga, 3, 2, 1.
Mamy jakieś skrzydła. No, skrzydła wydają mi się spoko, chociaż ten królik taki. Rybka na jakimś smoku skubany tu lata. To jest chyba z tego sezonu ta lotnia. Ej, ale fajna ta lotnia. Dobra, dawaj, dawaj. Ej, to jest fajne, więc możesz przejść. Rybka, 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 proszę bardzo.
Ej, mam plan, mam plan, mam plan. O, dobra, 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 dobra. Nikt tego nie widział, nikt tego nie widział, nikt tego nie widział.
Powiem wam, że dobrze dobraliście dzisiaj to wszystko. Dobrze, jak najbardziej. Uważaj, żeby cię nie zjadł. <laughs> Następnie mamy tutaj kota. Kot, rekin, okej.
Motor, no gdzie motor do kota? No ja bym to eliminował. No jakim cudem to przechodzi? Motor do kota? Dlaczego?
O, no to ciekawe. Nie podoba mi się ta lotnia, ale no niech będzie. Okej, tutaj też możesz przejść. Tutaj, no okej, też pasuje do skina, więc jak najbardziej.
Za chwilę mój największy wróg, ryba halloweenowa.
O, ten skin jest jednym z mocniejszych skinów tutaj dzisiaj. Jaką ma ważkę! Co to jest za lotnia, ty? Ale skąd ta ważka jest, ty? Byku, dawaj, rozkładaj. <laughs> To pokaż mi. Dobra, czekaj. <laughs> No dawaj, dos. Okej, dobra, widziałem, niech będzie, niech będzie. No kolega nie ma takiego pecha, że mu się lotnia nie zdąży rozłożyć do tego momentu. Co wy robicie? No podskocz po prostu. Ej, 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 no tak się nie robi. Okej, mamy tutaj kolejną osobę.
Ej, słuchaj, kategoria zwierzęta, kruk, no to pasuje.
Mamy tutaj lamę. No lama jako zwierzak. Okej, lama, ale mało pasuje to do skina moim zdaniem. No ale samo zwierzę jest spoko.
Jest, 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 widzowie, lecimy dalej. Runda 1v1, czeka na mnie w ogóle ciekawe, kto będzie moim przeciwnikiem. Proszę, żeby to była ta ryba halloweenowa, to wgniatam ją w ziemię. Gorzej, jeżeli z nią odpadnę, no mam nadzieję, że nie.
Few minutes later.
Po tej rundzie zostanie tylko i wyłącznie połówka, więc zapraszam, zapraszam. Nie wychodzimy dalej niż to. Okej, no tutaj bardzo łatwa i szybka decyzja. No pies, wilk, nie wiem czy to pies, czy wilk, wilk chyba, przechodzi. Następnie mamy takiego skina, moim zdaniem ten jak najbardziej tu pasuje. Koza versus superbohater. No superbohater tutaj lama, proszę bardzo. Kurczak, kurczak, kurczakowi nie pasuje w ogóle ten zbierak, więc kurczak out, przepraszam cię kurczak. Kurczak, nie bądź zły, no ktoś musi odpaść, a tak naprawdę musi odpaść 48 osób razem. Dwa te same skiny, ale bardziej mi się podoba ten mroczny. Zapraszam kolejną osobę. Mamy kota o, dobra, kot, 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 dokładnie. Królik versus rybka. Miałem mówić, że Midas. A, no tutaj to fajnie wszystko pasuje. Tutaj to trochę pasuje. Dobra, no zdziwicie się, ale biorę kota tutaj.
Bardzo dużo ryb, zauważyłem, na pewno mamy dużo ryb, więc ryby powinny odpadać, tak mi się wydaje. To chciałbym stanąć z jakąś rybą do walki, ale nie wiadomo, kto to będzie.
Kot. Dobra, pies, proszę bardzo. No rybka versus rybka to rybka czerwona. On miał jeszcze mega fajną lotnię. Ptak versus... I tego ptaka musimy tutaj wyeliminować. Zobaczmy, co będzie dalej. Mamy tutaj liska, lisk, nie pamiętam. I wydaje mi się, że on przechodzi. No tutaj ten pies fajny, Unknown, bardzo mi przykro, no ale no niestety nie tym razem. No tu szybka piłka, tu naprawdę szybka piłka, przechodzimy.
Ej, wyjdźmy popatrzeć, okej, dostała pompę jakaś tu babeczka. Mamy kota, mamy rybę. Ej, jeszcze nie wiem, kto ze mną będzie, widzowie. Zaraz zobaczymy, kto to będzie. Dobra, ryba przechodzi i z kim jestem? Ej, z kotkiem. No nie, no moim zdaniem to... No nie, no moim zdaniem wygrywam, widzowie. Moim zdaniem chyba wygrywam z nim.
Fioletowy versus taka rybka.
Wiecie, fajny jest ten kot, ale na moje to chyba ja, no na moje to chyba ja.
No nie wiem, no jako, że ja bardziej, ogólnie ten skinek mi się mega podoba, więc przechodzi on.
Ale nie, no przyznajcie, no fajny był ten kot, no ale ten kruk, no robi robotę, widzowie. Ta peleryna, ten kijek.
Tygrysy, tygrys taki kolorowy, zwydziwiany i taki. Dobra, no tutaj, kolorowy. Przechodźmy teraz do przedostatniej rundy, czyli do malowania. I tutaj jak ktoś nie ma malowania, no to odpadnie. Możesz przejść, proszę bardzo, idziemy dalej. Tutaj możesz przejść, proszę bardzo.
Widzowie, ja chcę za rybę, ja chcę za mojego przeciwnika. W ogóle widz, który jest tą rybą, pewnie będzie miał niezłą bekę, jak będzie to oglądał.
Nie. Co, że nie działa? Masz malowanie czy nie?
Jak ktoś mnie ma pokonać, to właśnie ta ryba, no będzie z nim walka i to ostra.
No to gdzie masz malowanie? No to czemu nie działa? <laughs> Ty, bo nie działa. U mnie go nie ma. Ej, macie malowanie u niego czy nie? No niestety, niestety, Uszati, bardzo mi przykro, ale no tak jak mówię, no tutaj trzeba mieć, tutaj po prostu trzeba wiedzieć o wszystkim. Ja mówiłem też, co będzie sprawdzane. No tu niestety to malowanko nam nie pasuje. Zobaczmy następną osobę. Tu jest, no czy tak pasuje, no tak pół na pół, tutaj pasuje, też w sumie tak pół na pół. Co tu się dzieje? Rybka, czekajcie, bo ja czegoś nie rozumiem. Weź wsiądź. O co tu chodzi? Dobra, możesz przejść. Być może, nie wiem, być może się tu coś zacięło. Być może się tu coś zacięło. Okej, no te malowania, ja nie lubię tych malowań oceniać. To jest, no zapraszam, zapraszam, Lisk, dawaj, dawaj. Bo te malowania to ludziom zazwyczaj trolują gierki, ale...
Dobra, widzowie, największy... Ej, to nie pasuje! To nie pasuje! No jak, no jak, no to nie pasowało. Ej, co ja mam za skórkę? Co to jest? Czemu ja mam jakieś zielone?
Dobra, tutaj go uratowało, że w ogóle ma malowanie. Idźcie. Dobra, wiecie co? Może zróbmy tak. Zróbmy tak, jak ktoś nie ma totalnie malowania, to nie przechodzi. No bo tam wszystko jest napisane, co trzeba mieć. Ojejku. Dobra, no idź, chłopie. Zobaczmy tu. O, no i tu pasuje. No i ty, chłopie, masz jeden punkt w kolejnej rundzie. Dobra, wygląda na to, widzowie, że przechodzimy. Przechodzimy do rundy finałowej i w finale mamy idealnie 14 osób.
Patrzcie, kto jest koło mnie. Mój największy wróg. Widzowie, runda finałowa. Chłop się kąpie w jakiejś mazi. Człowieku, no nie, no ja tutaj muszę cię pokonać.
Więc teraz przekasujmy sobie skiny, które na pewno nie wygrają. Na pewno nie wygrasz ty, na pewno nie wygrasz również ty, na pewno nie wygra...
Nie, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Dobra, dobra, żyjemy.
Na pewno nie wygracie wy.
Widzowie, top 10, top 10 mam. Dobra, strzeli, strzeli, będzie top 9. Nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. Nie, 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 nie do mnie, nie do mnie.
Na pewno nie wygrasz ty.
Tutaj jest spoko, tutaj jest bardzo dobrze, tutaj jest też bardzo dobrze. No ty nie wygrasz, ty nie wygrasz, ty nie wygrasz. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy zakrzak odpadł, czy nie, bo tutaj tak pokasowałem, że co chwila była ta plakietka, że kogoś tam eliminuję i nie <laughs> zwróciłem na to uwagi. Także moim zdaniem ty zasługujesz na finał, proszę bardzo. Ty zasługujesz również na finał.
O człowieku, do finału, oni idą do finału, czy co?
A po kolei, no ta rybka jest ładna.
Rafa patrzy i się zastanawia, nie wiem, co ma w głowie, ale się cały czas zastanawia.
Ty! O, teraz! Patrzcie się, teraz go widzę! Ej, no, teraz go widzę, ale to jest mocne, tylko to jest do tego, dobra. Najmniej podoba mi się ten kot, najmniej podoba mi się ten skin. Dobra, i wy możecie przejść do finału. I teraz tak, widzowie, ja zazwyczaj robię nie losowanie, tylko głosowanie na live'ach. I to zazwyczaj wy decydujecie. Ale dzisiaj, moim zdaniem
I jestem w finale z moim największym przeciwnikiem tego odcinka. Widzowie, ja wiedziałem, że tak to się skończy, że my będziemy w finale.
jest mega ciężko, ale wydaje mi się, że ty, kolego, zajmujesz miejsce numer 4. Także mrozek.pl 8631, miejsce numer 4. I teraz tak, miejsce numer 3. Ej, obróćcie się, obróćcie się. Czekajcie, ja może zobaczę. Słuchajcie, no wydaje mi się, że miejsce numer 3 zajmuje Zakrzak, także mamy go. No niestety nie udało mu się wygrać.
Ej, no jak? Nie, no przecież ja byłem lepszy od tego wilka.
Ej, no nie wiem, szczerze wam powiem, że nie wiem, ale wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek nie wygrywa Blaze, który wygrywa zazwyczaj wszystko, ale wygrywa to rybka. Dawaj rybka tutaj na top 1. Lokacji, na której mieszka.
Rafa, Rafa, nie mów mi, że ta ryba wygrała, błagam, <laughs> nie rób mi tego.
Ej, ale ta ryba moim zdaniem jest świetna. Ej, zatańcz jeszcze ten fioletowy taniec, że ptaki wylatują. No widzowie, no moim zdaniem to jest sztos. Także wygrywa fabularny umysł.
Czyli wygrywa mój największy wróg z tego odcinka, widzowie. Nie mam pytań.